8 maja w sołectwie Niekłończyca odbyło się drużynowe sprzątanie terenu pod hasłem Wielkie Sołeckie Porządki – Niekłończyca – czysta okolica. W akcji wzięli udział mieszkańcy sołectwa, Jasienicy oraz wychowankowie Młodzieżowego Ośrodka Wychowawczego w Trzebieży.
Akcja miała na celu przede wszystkim uporządkowanie okolicy. Na pewno walor takiego spotkania integracyjnego, ponieważ mamy zakończone zbieranie ogniskiem, ale też chcieliśmy przypomnieć mieszkańcom o tym, że no warto zadbać o okolice. Nie dość, że u nas jest ładnie, chcielibyśmy, żeby było też czysto.
W zawodach wzięło udział 5 drużyn. Pierwsze miejsce zajęła drużyna FC Śmieci, która zebrała 545 kg odpadów i którą tworzyli wychowankowie z Młodzieżowego Ośrodka w Trzebieży. Drugie i trzecie miejsce zdobyli mieszkańcy Niekłończycy. Drużyna Wózeczek zebrała 405 kg śmieci, a Jastrząb Niekłończyca 140 kg. Łącznie zebrano ponad tonę śmieci w niecałe 4 godziny.
Żeby była doroczna, żebyśmy się co roku spotykali w ten sposób wiosną, żeby posprzątać okolice i żeby potem to poświętować, a spróbujemy jeszcze spotkać się jesienią.
Nagrodą główną dla drużyny, która zdobyła pierwsze miejsce, był rower ufundowany przez spółkę Transnet. Pozostali uczestnicy otrzymali upominki przygotowane przez Transnet i Nadleśnictwo Trzebież. Organizatorem akcji była sołtys Niekłończycy Karina Mazurkiewicz wraz z Kołem Gospodyń Wiejskich oraz Radą Sołecką.